Dzięki Falcons za nominację. Myślę, że zmieściliśmy się w czasie siedemdziesięciu dwóch godzin, więc odpowiadamy Wam e, również z kuchni. Jesteśmy u Dawida Miłego w jego burgerowni. E, dzięki jego uprzejmości mamy całą kuchnię do dyspozycji. Tu jest Jabariusz, jest z nami na pokładzie. E, dlatego też zaczynamy gotować. Będzie to burrito, tak jak pisaliśmy na fejsie. E, również wysyłamy obiecanego es em es a pod numer siedem pięć trzy jeden o treści pomoc.
Poszło.
Poszło. Także zaczynamy gotowanie, do zobaczenia zaraz.
Amuse me, bemuse me. You can even confuse me, but don't abuse me. Never bruise me, and never, never ever confuse me.
No, udało nam się wspólnymi siłami przygotować to oto burrito, tak jak obiecywaliśmy. Jest jedno z większych, jakie przynajmniej ja osobiście widziałem na oczy. E, także zadanie wykonaliśmy. E, proponuję teraz nominować kolejnych e, uczestników tego fajnego konkursu.
Więc nominujemy przede wszystkim aktualnych mistrzów Polski Seahawks Gdynia.
Rhinos Wyszków.
I Tytanów Lublin.
Dzięki. Macie, a, macie siedemdziesiąt dwie godziny, spieszcie się.
I S M S wysłany. Okej.
Enthuse me, infuse me. You can even peruse me, but don't refuse me. Accuse me in the end, bitter end, lose me. Ooh, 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 ooh.